Jesteśmy w mieście Lublinie, mieście zielonym, mieście, które dba o ochronę środowiska i od wielu lat staramy się, żeby nasze miasto w tym zakresie piękniało i było dumą dla naszych mieszkańców. Przykładem jest Park Zawilcowa, który na wysypisku z lat dziewięćdziesiątych został zrewitalizowany i na tym miejscu powstał nowy park na powierzchni czternastu hektarów, gdzie pojawiło się wiele roślin, wiele nowych rozwiązań zarówno dla dzieci, jak i dla, dla mieszkańców starszych w zakresie poznawania, w zakresie przyrody, w zakresie owadów. Mamy, par-, mamy obiekty sensoryczne, mamy obiekty dla, dla dzieci. Powierzchnie zielone, wszystkie doliny rzeczne są bardzo mocno akcentowane jako tereny zabezpieczające miasto pod kątem przewietrzania, pod kątem ochrony cennych przyrodniczo wąwozów, pod kątem dolin rzecznych, które są najważniejszymi mi-, miejscami dotyczącymi przewietrzania miasta i walcz-, walki z, ze smogiem. Kolejnym elementem bardzo istotnym i takim wymiernym jest zielony budżet. W dwa tysiące siedemnastym roku jako pierwsze miasto w Polsce taki budżet wprowadziliśmy i tu od-, zosta-, otworzyliśmy się na inicjatywę, e, naszych mieszkańców.
Powstało w mieście parę tak zwanych skwerów czy parków kieszonkowych i te działania chcemy kontynuować, żeby takie, chociaż nawet drobne tereny, ale wykorzystywać pod kątem zieleni, pod kątem upiększania miasta, ale i też takiego przyjaznego życia. O tym zapominamy, ale jedna, ponad jedna piąta powierzchni miasta Lublina to są tereny zielone. Prowadzimy szereg programów jak ochrona kasztanowców, czy ochrona ponad sześciuset pomników przyrody, żeby te, te drzewa i ta, i ta przyroda mogła cieszyć oko i, i być dumą naszego miasta.